Hej! Święta nie byłyby świętami, gdyby nie choinka. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak powstaje jej papierowa wersja. Przygotujcie sobie kartkę A4, nożyczki i zabierzcie się do pracy. Kartkę A4 musimy złożyć po przekątnej, a następnie odciąć niepotrzebny, wystający prostokąt. Całość rozkładamy. Jak widzicie, powstał nam kwadrat. A następnie jeszcze raz składamy po przekątnej, tyle że z drugiej strony. Znowu rozkładamy kwadracik i składamy na pół. W poziomie rozkładamy i składamy na pół, tyle że w pionie. Całość znowu rozkładamy, a następnie składamy, już pokażę w jaki sposób. Czekajcie jeszcze raz. O, w taki oto sposób. Teraz odwracamy naszą karteczkę tak, by otwarta część znajdowała się tutaj i składamy sobie lewe skrzydło i kierujemy je ku środkowej linii zagięcia. Tak samo składamy prawe skrzydło. Wygląda to teraz tak. Musimy odwrócić naszą konstrukcję na drugą stronę i ponownie złożyć lewe skrzydło, a następnie skrzydło prawe.
Teraz rozwijamy nasze skrzydełka i bierzemy najpierw część prawą, rozkładamy ją, a następnie spłaszczamy. Przekładamy wszystko na prawą stronę i znowu bierzemy się teraz za skrzydełko lewe, czyli układamy sobie w taki sposób. Możemy rozsunąć, włożyć tutaj palce, a następnie spłaszczyć. Odwracamy ponownie na lewą stronę, przewracamy na drugą stronę i tak jak poprzednio. Rozkładamy sobie skrzydełka. Zajmujemy się najpierw częścią prawą. Musimy ją rozłożyć i spłaszczyć. Przerzucamy na prawą stronę i znowu, tym razem lewa część. Układamy, rozwijamy, rozpłaszczamy i przerzucamy na stronę lewą. Teraz bierzemy do ręki nożyczki i uwaga, uwaga, może tak, żeby łatwiej było nam uciąć naszą konstrukcję w odpowiednim miejscu, możemy sobie przerzucić skrzydełko, czy część prawą na stronę lewą. Odwracamy i znowu prawa część jest przerzucona na stronę lewą. O, teraz będzie nam na pewno łatwiej. Musimy tutaj te trójkąciki, po prostu musimy je odciąć. Są nam już niepotrzebne. Ja jeszcze sobie wyrównam. Ok. Bierzemy ponownie do ręki nożyczki i tworzymy kilka nacięć. Pierwsze nacięcie nie może być też zbyt głębokie, ale takie jest akurat wystarczające. Drugie nacięcie, trzecie i czwarte. Zobaczcie, wygląda to tak. Z drugiej strony wykonujemy takie same działania. Robimy symetryczne nacięcia.
I ostatnie. O, udało się. Teraz pozostaje nam stworzenie gałązek. A czynimy to w taki sposób. Bierzemy sobie karteczkę i ją zginamy. Dokładnie tak. Kolejna. Jeszcze jedna. I ostatnia. Przewracamy wszystko na lewą stronę i znowu zginamy karteczkę w odpowiednim miejscu. Tu, tu, tu i tu. Łatwiej jest to robić na jakimś sztywnym podłożu, dlatego ja sobie teraz, aby było szybciej, pozwolę położyć moją choinkę na stole i tutaj wykonać wszystkie czynności. O, widzicie, poszło zdecydowanie szybciej niż poprzednio. I jeszcze tutaj oraz z drugiej strony.
O, już prawie skończyłam. Została mi ostatnia część. Tak prezentuje się nasze drzewko po wykonaniu wszystkich zalecanych czynności. Musimy nadać mu jeszcze odpowiedni kształt, co już jest akurat zadaniem bardzo, bardzo prostym. Jedna choinka i druga choinka. Podobną dekorację znajdziecie na mojej stronie internetowej oraz na moim YouTube'owym kanale. Dajcie znać w komentarzach, która wersja choinki podoba Wam się bardziej. Cześć!